Zapraszam serdecznie na drugi odcinek naszych podróży z Mediateką po Andaluzji i tym razem chciałam Państwu zaproponować wizytę w Pueblos Blancos, czyli tak zwanych białych miasteczkach, których w Andaluzji są setki. Najpopularniejsze z nich to m.in. Nerja z przepięknymi widokami, tak zwanym Balcón de Europa, punktem widokowym, a także z niezwykłą jaskinią Cueva de Nerja, w której można podziwiać m.in. takie naskalne rysunki, jakie Państwo tutaj na tym zdjęciu widzą. Innym białym miasteczkiem jest Mijas, również bardzo malownicza kraina, słynna z tak zwanych burro taxi, czyli taksówek osiołków. Można się na takim osiołku przejechać po miasteczku. Osobiście tego nie robiłam i jakoś nie bardzo mi się ten pomysł podoba, ale Mijas znane jest właśnie z burro taxi. Kolejne miasteczko, chyba jedno z najbardziej znanych, bo jest to miasteczko już typowo turystyczne, to Torremolinos, oczywiście z przepięknymi plażami, też całkiem ciekawym rynkiem, ale miasteczko zdominowane przede wszystkim przez turystów. Moje ukochane białe miasteczko, czyli przepiękna, najpiękniejsza na świecie Marbella, wąskie uliczki, białe budowle, mnóstwo kwiatów, ale także port jachtowy, no i niesamowita Avenida del Mar, która ciągnie się od parku aż do wybrzeża, gdzie można podziwiać oryginalne rzeźby m.in. Salvadora Dali. Benalmadena również niezwykle malownicze miasteczko, w którym znajduje się wyciąg. Takimi wagonikami, jakie Państwo widzą, można przejechać się na górę i naprawdę warto, bo niesamowite widoki się stamtąd rozpościerają. No i w Benalmadenie znajduje się także jeden z najpiękniejszych zamków chyba świata, czyli zamek Colomares, którego tutaj zarys również Państwo na zdjęciu widzą. Ale ja dzisiaj chciałam Państwu opowiedzieć o jednym z najstarszych hiszpańskich miast, o Rondzie. Ronda pojawiła się już w VI wieku przed naszą erą jako celtycka Arunda i bezpośrednio w okolicach Rondy można znaleźć dzisiaj ślady wielu cywilizacji, od tych prehistorycznych przez starożytne i średniowieczne. W V wieku naszej ery miasto zostało zdobyte przez germańskie plemiona Swebów pod dowództwem Recila i następnie zostało zajęte przez Cesarstwo Bizantyjskie, a potem przeszło pod panowanie Królestwa Wizygotów. W 713 roku Ronda została podbita przez Berberów, którzy uczynili z tego miasta stolicę prowincji Takaruna w kalifacie Kordoby.
Po rozpadzie kalifatu Ronda stała się stolicą małego królestwa, Tajfy Rondy. No ale oczywiście panowanie muzułmańskie w mieście, jak i w praktycznie całej Andaluzji zakończyło się w 1485 roku, kiedy to miasto zostało podbite przez królów katolickich. Wówczas zburzone zostały meczety, zburzone no albo przebudowane na kościoły. Wtedy też założono dwie jakby dzielnice, odrębne dzielnice Rondy, Mercadillo i San Francisco. Wtedy powstały też mosty, z których dzisiaj Ronda jest chyba najbardziej znana, zwłaszcza z tego, który Państwo na tym zdjęciu widzą. Jest to most zbudowany w XVIII wieku o nazwie Puente Nuevo, czyli Nowy Most. Zobaczą Państwo za chwilę jeszcze inne zdjęcia tego mostu. A teraz taka ciekawostka, to okienko, które Państwo widzą jakby w samym środku, kiedyś spełniało funkcję więzienia. Więzienia wprost idealnego, no bo nie można było uciec z tej celi. W 1492 roku, po zakończeniu inkwizycji, Hiszpania ogłosiła, że wszyscy muzułmanie muszą opuścić kraj lub przejść na katolicyzm. I osoby, które zdecydowały się na zmianę wiary, nazywano Morisco, czyli Moryskami. No i jak Państwo czytali choćby książkę, którą polecałam w pierwszej części naszego cyklu, czyli Ręka Fatimy Ildefonso Falconesa, to wiedzą Państwo, że Moryskowie byli bardzo prześladowani, buntowali się też przeciwko władzy chrześcijańskiej. No i na przykład z Rondy Moryskowie zostali całkowicie wygnani. Ronda bardzo ucierpiała także w czasie wojen napoleońskich z początku XIX wieku, a potem również w czasie hiszpańskiej wojny domowej. Wojna domowa spowodowała znaczny odpływ mieszkańców Rondy. Były tam też prześladowania jednej i drugiej strony. I w czasie wojny domowej w 1936 roku właśnie z mostu, który Państwo tutaj też widzą, z Puente Nuevo, zrzucono około 5000 osób i opisane to zostało w jednej z powieści, którą Państwu na końcu polecę. Jeden z bardzo znanych pisarzy światowych, który brał udział w hiszpańskiej wojnie domowej, czyli Ernest Hemingway, napisał o Rondzie i tutaj zacytuję: Całe miasto jak okiem sięgnąć jest niczym innym jak romantyczną kulisą teatralną. No i muszą Państwo przyznać, że coś w tym jest. Ronda jest niezwykle romantycznym i niezwykle widowiskowym miasteczkiem. Zapewne tą malowniczość zawdzięcza położeniu, co było widać na zdjęciach. Ronda leży po obydwu stronach przecinającego ją skalistego wąwozu. Ten wąwóz nazywa się Tajo de Ronda. Jest głęboki na około 160 metrów i szeroki w niektórych miejscach na niemal 100 metrów. Oczywiście przez to nie mogło też w Rondzie zabraknąć wiszących domów, które Państwo widzieli.
Na południowej stronie tego urwiska znajduje się starsza, ta mauretańska część miasta La Ciudad, a po stronie północnej ta część już chrześcijańska starówki, czyli El Mercadillo, o której wspominałam. Puente Nuevo nie jest jedynym mostem w Rondzie. Ronda posiada bowiem mosty trzy. Najstarszym z nich jest mały Puente Romano, a kolejnym unoszącym się nad wąwozem Puente Viejo, czyli most stary. No i te dwa mosty właśnie, tam było Puente Viejo, tutaj jest Puente Romano, Państwo teraz widzą. Widoki, które rozciągają się z licznych punktów widokowych i na mostach, i nie tylko na mostach, no zapierają dech w piersiach. Tu jeszcze kilka właśnie widoków na rondę. I to wszystko powodowało, że Ronda była i jest miastem no, pielgrzymek turystycznych. Przebywali tutaj również liczni pisarze, poeci, których widoki Rondy inspirowały do pisania swoich utworów. Cervantes między innymi w Rondzie przez długi czas mieszkał. Ale Ronda była i jest celem pielgrzymek także z jeszcze jednego powodu. W tej chrześcijańskiej dzielnicy Rondy, czyli Mercadillo, znajduje się jedna z najsłynniejszych w Hiszpanii scena walki byków, arena walki byków, czyli Real Maestranza de Caballera. Jest to jedna z najstarszych i najznakomitszych tego Plaza de Toros na całym terytorium Hiszpanii. Wybudowano ją w latach 1783-1785. Początkowo była drewniana, ale właśnie ta Plaza de Toros była jedną z pierwszych, gdzie użyto już kamienia. Tutaj widzą Państwo dwa posągi torreadorów, matadorów, które się na terenie Rondy znajdują. W Rondzie bowiem mieszkają dwie rodziny, które mają tradycję walki z bykami, czyli rodzina Romero i rodzina Ordóñez. I tutaj właśnie widzimy po lewej stronie posąg, rzeźbę Pedro Romero, jednego z najsłynniejszych hiszpańskich torreadorów. On był pogromcą podobno 5600 byków i przeszedł na emeryturę, nie zaznawszy nigdy nawet drobnych obrażeń. A drugim torreadorem z tej drugiej rodziny był Cayetano Ordóñez i obie rodziny jakby do czasów współczesnych mają w swoich szeregach znanych torreadorów i matadorów.
W parku na terenie rondy w Almeda del Tajo znajduje się także m.in. taka rzeźba kobiety, typowej Hiszpanki, ubranej właśnie tak, jak powinna ubrać się kobieta na corridę, czyli w ten odpowiedni strój, i to na corridę gojeska, bo w rondzie odbywają się właśnie od 1954 roku corridy gojeska. I teraz o samej corridzie i samej rondzie, znaczy samej rondzie w sensie Plaza de Toros. 66 metrów średnicy ma arena do walki z bykami w rondzie. Otaczają je dwie kondygnacje arkad z toskańskimi kolumnami, za którymi mieszczą się zadaszone trybuny, które mogą pomieścić aż około 5000 widzów. Tak ta arena wygląda i tutaj gwoli wyjaśnienia, nie byłam tam na corridzie i nigdy w życiu za żadne pieniądze świata na corridę bym nie poszła. Natomiast odwiedziłam muzeum, Museo Taurino, które znajduje się obok tej areny do walki z bykami i dlatego też na teren areny mogłam wejść. To miejsce, które tutaj się może wrócę, które jest zaznaczone w ten sposób, to jest miejsce przeznaczone dla króla, ponieważ królowie hiszpańscy do czasów współczesnych często na corridę do rondy przyjeżdżają. Nie wiem, czy Państwo wiedzą, tutaj jeszcze właśnie ta loża królewska odpowiednio zaznaczona. Nie wiem, czy Państwo wiedzą, ale na terenie areny do walki z bykami są też dwie kasy, ponieważ jakby są dwa rodzaje miejsc. I tutaj widzą Państwo sombra, czyli cień, i obok, akurat tutaj na zdjęciu się nie zmieściło, jest jeszcze casa sol, czyli słońce. I oczywiście od zamożności widza zależy to, jaki bilet sobie kupi. Bilety sombra, czyli bilety w cieniu, są oczywiście dużo droższe i te miejsca w cieniu są też wygodniejsze. Natomiast jeżeli kogoś nie stać na taki droższy bilet, to może kupić sobie bilety sol, bilety w słońcu. No ale oczywiście tutaj niedogodności no, trzeba wziąć pod uwagę, chociażby właśnie słońce, ponieważ te miejsca nie są zadaszone i zazwyczaj są także dosyć twarde i bez oparcia. Tutaj Państwo widzą kolejne elementy tej wielkiej Plaza de Toros, czyli miejsce, skąd wypuszczane są byki i skąd wypuszczane są konie. Tutaj właśnie przetrzymywane są konie, bo konie też biorą udział w koridzie. Na koniach pikadorzy atakują byki. Tu miejsce, gdzie ćwiczy się konie.
No i już elementy muzeum. W muzeum Museo Taurino można obejrzeć właściwie wszystko, co związane jest z koridą w rondzie, a więc stroje torreadorów, zabite byki, także plakaty. Jeżeli chodzi o stroje typowe, tutaj też widzą Państwo damskie stroje, ale te typowe męskie stroje, to strój torreadora nazywa się traje de luces, czyli jakby strój zrobiony ze światła, kostium światła. Składa się z montery, czyli to jest ta czarna czapka w takim charakterystycznym kształcie. Dalej mamy corbatin, czyli taka chusta, która jest wiązana tak jak krawat. Camisa, czyli biała koszula. Chaquetilla, czyli to bolerko z pagonami na ramionach i te pagony są dosyć twarde, ponieważ to chroni też ciało torreadora przed rogami byka. Talequilla, czyli spodnie, i spodnie muszą być bardzo obcisłe, tak aby róg byka nie mógł ich w jakiś sposób zadrzeć. Medias to są podkolanówki, one zazwyczaj są białe, ale mogą być także kolorowe i wtedy nakładane są jedne na drugie. No i zapatillas, czyli czarne, płaskie, bardzo wygodne buty. Torreador dla nas to jest po prostu osoba, która walczy z bykiem, natomiast tak naprawdę tych osób biorących udział w walce z bykiem jest więcej. Torreador to jest ten, który na początku drażni byka za pomocą mulety, ale mamy potem także pikadorów, czyli właśnie tych jeźdźców na koniach, którzy za pomocą pikę wbijają jakby w kark byka. Później mamy banderilleros, czyli takich uczestników, którzy już pieszo starają się również podrażnić i osłabić, przede wszystkim osłabić byka. No i na koniec jest matador, od hiszpańskiego matar, czyli zabijać, i to jest ta osoba, która już tego byka zabija. Jeżeli matador zrobi to szybko, za pierwszym razem, to w nagrodę dostaje ogon, uszy byka. Ten ogon jest jakby najcenniejszy dla matadora w całej jego karierze. Na końcu polecę też Państwu książki dotyczące koridy, jeżeli ktoś z Państwa jest tym zainteresowany. Na pewno kojarzą też Państwo ryciny Francisco Goya, hiszpańskiego malarza. Są to 33 ryciny z 1816 roku, które przedstawiają właśnie walkę z bykami, tak zwana tauromachia. I te ryciny, tutaj dwie z nich Państwu pokażę, o czym nie wszyscy wiedzą, przedstawiają właśnie walkę z bykami na terenie rondy, tej areny do walki z bykami. Tutaj właśnie pikador na koniu, który pikę wbija w byka.
No i w muzeum w Rondzie można zobaczyć również plakaty, które zapowiadały walki w poszczególnych latach. One bardzo często były wykonywane przez znanych artystów. Tutaj widzą Państwo plakaty m.in. z 2000-2001 roku, czyli w miarę współczesne. Ale na przykład tą kreskę myślę, że każdy z Państwa rozpozna. Pablo Picasso również wykonywał plakaty zapowiadające walkę z bykami w Rondzie. No i oczywiście mieliśmy posągi toreadorów, to nie mogło zabraknąć również byka, który dumnie stoi przed wejściem do Museo Taurino. Ronda, jak przystało na typowe białe miasteczko, to oczywiście przepiękna, bujna roślinność. Roślinność i w parkach, ale także na tych białych domach, na białych kamienicach. No, wygląda to przepięknie i naprawdę zapiera dech w piersiach. Punkty widokowe, tak jak już wspominałam wcześniej. I warto, wybierając się do Rondy, tutaj widzą Państwo urokliwy kościół Iglesia de Santa Maria la Mayor. Jeżeli Państwo wybierają się na spacer do Rondy, to warto zaopatrzyć się w wygodne buty, bo tam dużo się chodzi, także po schodach. Niektóre podejścia są dosyć strome. I warto odwiedzić obie dzielnice, tą starszą Mercadillo i tą nowszą San Francisco. Do tej dzielnicy San Francisco warto przejść przez bramę wąwozu Puerta de Almocábar i tam widać pozostałości po murach arabskich, a u stóp łączącego obydwie te dzielnice, tego Puente Viejo, które Państwo wcześniej widzieli, znajdują się też warte zwiedzenia łaźnie. No i jak wspominałam, Ronda, jak pisał Hemingway, niezwykle romantyczne miasto, dlatego od właściwie początków przyciągało również romantyków z Lordem Byronem na czele. No i na froncie jednej z kamienic w Rondzie można zobaczyć taką zrobioną z płytek azulejos jakby mapę podróży romantyków, Viajeros Románticos, czyli podróże romantyków do Rondy. I tutaj znajdują się cytaty z dzieł inspirowanych Rondą albo w Rondzie pisanych. I tu jeszcze widok na Rondę i na Puente Nuevo. No i oczywiście tradycyjnie chciałam Państwu na koniec polecić książki, które w części można wypożyczyć w Zagłębiowskiej Mediatece i naszych filiach. Książki może nie tyle o samej Rondzie, ale o Pueblos Blancos, o tych białych miasteczkach.
Jest taka tradycja, że bardzo często wielu emerytów, zwłaszcza z Wielkiej Brytanii, postanawia właśnie na emeryturze przenieść się do Andaluzji, do jednego z tych małych, białych miasteczek i potem czasami powstają z tego książki. Bardzo ciekawe, bardzo zabawne są dwie części książki Victorii Tweed, właśnie Brytyjki, która razem z mężem przeprowadziła się do Andaluzji. U mnie zawsze świeci słońce, czyli opowieść pełna ciepła i smaków południowej Hiszpanii oraz Andaluzja Ole. Kolejne książki to Jeżdżąc po cytrynach, Optymista w Andaluzji. Chrisa Stewarta myślę, że Państwo kojarzą. Jeżeli są wśród Państwa melomani, którzy znają zespół Genesis, to Chris Stewart jest jednym z założycieli Genesis. I on również przeprowadził się do Andaluzji, a konkretniej do Motril i opisał te swoje przeżycia związane z przeprowadzką właśnie w książce Jeżdżąc po cytrynach. Kolejna książka to Alex Browning, Hiszpańska fiesta i soczyste mandarynki. Również opisuje życie w jednym z Pueblos Blancos. No i oczywiście Jackie Todd, Nasze piękne dni i kochane psy w Andaluzji. Również bardzo zabawna, dowcipnie napisana powieść, którą warto przeczytać. Jeżeli natomiast interesują się Państwo koridą i chcieliby dowiedzieć się, czy tak naprawdę korida jest, tak jak chcą niektórzy, sztuką, o którą warto walczyć, tradycją Hiszpanii, czy raczej czymś, co po prostu zabija byki i powinno być zakazane raz na zawsze, to ta książka Janusza Kaszy, Korida, Taniec i krew, myślę, że pomoże Państwu zrozumieć fenomen koridy w Hiszpanii. I oczywiście o koridzie warto również poczytać w książkach Ernesta Hemingwaya, Słońce też wschodzi, ale Hemingwaya, Komu bije dzwon, polecam wszystkim, którzy interesują się hiszpańską wojną domową, bo tamten wątek rondy i zrzucenia ludzi z mostu, o którym Państwu wspominałam, również jest opisany. I jeżeli chodzi o wojnę domową, to jeszcze dwie, a właściwie trzy książki, które też warto przeczytać. Alicia Jiménez Bartlett, powieść Tam, gdzie nikt cię nie znajdzie, o kobiecie zwanej pasterką, o kobiecie, która przebierała się za mężczyznę, żeby móc walczyć w czasie wojny domowej, która ukrywała się później w górach, ścigana przez reżim Franco. No i powieść Dulce Chacon, Uśpiony głos, o kobietach, o roli kobiet w czasie wojny domowej, wstrząsająca powieść.
No i oczywiście książka nie tak dawno wydana, jest już dostępna w mediatece. Katarzyna Kobylarczyk, Strup, Hiszpania rozdrapuje rany. Znakomicie napisany reportaż, który opisuje to, jak współczesna Hiszpania radzi sobie z traumą wojny domowej, między innymi z masowymi grobami, które są ciągle na terenie Hiszpanii odkrywane. No i przy okazji już coś bardziej wesołego, tej samej autorki reportaż Pył z landrynek, hiszpańskie fiesty. Kobylarczyk wybrała się w podróż po Hiszpanii, po różnych małych miasteczkach, także białych miasteczkach i opisywała fiesty, jakie tam się odbywają, bo jak Państwo wiecie, już o tym wspominałam w pierwszej części, każde właściwie miasteczko ma w Hiszpanii swoją fiestę. Bardzo Państwu serdecznie dziękuję dzisiaj za uwagę i już teraz zapraszam na trzecią część naszych podróży po Andaluzji. Tym razem wybierzemy się do przepięknej Sewilli. Zapraszam.